Umiłowane dzieci Kościoła, na jakiej podstawie możemy modlić się o uwolnienie i skąd się bierze zdolność do modlitwy o uwolnienie? Jest ona oparta na władzy nadanej nam przez Chrystusa. To Chrystus w pełni panuje nad królestwem ciemności, co pokazał podczas swojej publicznej działalności w konfrontacjach ze złymi duchami oraz podczas egzorcyzmów. W jaki sposób zdobył tę władzę? Poprzez swoją mękę, śmierć i zmartwychwstanie, które dopełniają Jego zwycięstwa. Pisze autor listu do Kolosan. Po rozbrojeniu zwierzchności i władz jawnie wystawił je na widowisko, powiódłszy je dzięki niemu w triumfie. Siłę do odrzucenia szatana dają nam trzy cnoty teologalne: wiara, nadzieja i miłość, które otrzymujemy od Ducha Świętego. To przyjęcie wolności pociąga za sobą zdolność jej utrzymania, chronienia, pielęgnowania i wzrastania w niej. Święty Paweł zachęca nas do tego takimi słowami: Ku wolności wyswobodził nas Chrystus, a zatem trwajcie w niej i nie poddawajcie się na nowo pod jarzmo niewoli. Czy się to komuś podoba, czy nie, ta walka stanowi element naszej codzienności. Wyrażają to nawet słowa codziennej modlitwy pańskiej: Zbaw nas ode złego. Oraz wiele wezwań Nowego Testamentu do przeciwstawiania się diabłu. W 6 rozdziale listu do Efezjan czytamy o zbroi duchowej, którą trzeba używać podczas walki duchowej. Święty Jakub podpowiada nam: bądźcie więc poddani Bogu, przeciwstawiajcie się natomiast diabłu, a ucieknie od was. Święty Piotr przestrzega: bądźcie trzeźwi, czuwajcie. Przeciwnik wasz diabeł, jak lew ryczący, krąży, szukając kogo pożreć.
To wcale nie jest demonizowanie rzeczywistości, jak lubią twierdzić ci, którzy niewiele wiedzą o podejmowaniu konfrontacji z duchami piekielnymi. To jest trzeźwe myślenie. Uczniowie Jezusa nie chcą, byśmy żyli w ułudzie, jakimś amoku, jakby pośrodku uspokajającym, nie dostrzegając złego i jego pokus. Ale pragną, byśmy zawsze byli zdolni do podjęcia walki duchowej i przyjęcia zwycięstwa w mocy Bożej. Ci, którzy uwierzyli i przyjęli chrzest, należą do ludu królewskiego, panującego w mocy Jezusa nad mocami ciemności. Chrystus mówi o tym, że władza nad demonami została powierzona wszystkim uczniom, aby nieśli pomoc innym. W Ewangelii według świętego Marka czytamy: Tym zaś, którzy uwierzą, te znaki towarzyszyć będą. W imię moje złe duchy będą wyrzucać. Ten objaw wiary jest tu wymieniony na pierwszym miejscu. Święty Łukasz, ewangelista, relacjonuje radość uczniów z posługi uwalniania. Wróciło 72 z radością, mówiąc: Panie, przez wzgląd na Twoje imię nawet złe duchy nam się poddają. Wtedy rzekł do nich: Widziałem szatana spadającego z nieba jak błyskawica. Oto dałem wam władzę stąpania po wężach i skorpionach i po całej potędze przeciwnika, a nic wam nie zaszkodzi. Dwa kluczowe elementy uwolnienia to wyrzeczenie się demonów i bezpośredni nakaz wydany im w imię Jezusa. Jak widzimy, posługa uwalniania, której nie należy mylić z posługą egzorcysty, nie domaga się żadnego nowego daru lub misji, ale przyjęcia i wprowadzenia w życie tej wolności i władzy, które nadał nam sam Chrystus, wszystkim, którzy uwierzą, jak napisał święty Marek. Nadał dla nas i dla innych.
Choć pełnia Królestwa Bożego dopiero nadejdzie, to jednak my już się w nim znajdujemy, ponieważ od Chrztu Świętego uczestniczymy w życiu Kościoła. Trzeba nam więc tę rzeczywistość poznać, doświadczyć jej, przyjąć ją z pełną ufnością i wiarą, by korzystać z mocy Bożego Słowa i nieść wolność, a nie podważać słowa Jezusa Chrystusa i trwać w zniewoleniach. Amen.